O kurwa, no i koniec.
Za dużo
Bomba
Przełożył se. To się was kim?
No.
Ja pierdolę! Kurwa!
Hamerski. Asysta Zieliński.
Pierdolę, kurwa. No i Tyszka broni, kurwa.
No broń, Marcel!
Gola, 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 strzelcie, kurwa, gola.
Cały czas jednobramkowe tylko prowadzenie drużyny Orła Ząbkowice Śląskie. Piłka obija tylko słupek świdnicki Eryk Korab.
Do widzenia. Brawo.
Brawo, brawo.
O nie, niedobrze.
Dawaj portfel.
No oddaj mi 150 zł.
Jebany kurwa.
No i nasza sytuacja się mocno komplikuje. 76. minuta meczu, druga żółta, w konsekwencji czerwona kartka dla grającego z numerem 7 Wojtka Sowy. Gospodarze grają w 10 na 11, goniąc do tego wynik 0-1.
Nie udawaj, kurwo, wstawaj.
Jaki? 1-0.
Ta 1-0, kurwa. Lamus jebany.
Brawo!
Ja pierdolę!
Mówiłem, że będzie. Mało.
Frajerzy, kurwa, jebane, kurwa.
chyba
Lamusy.
Poproszę VR.
No war!
War, kurwa! Jebane chuje, kurwa.